Jestem napierdolony jak świnia i mówię ci szczerze, że nigdy w życiu nie miałem takiego uczucia jak z tobą. Naprawdę.
Coraz bardziej chcę się z tobą spotkać, a nie po prostu zaprosić na ruchanie.
Dziewczyna z poprzedniego odcinka dużo namieszała. Idąc od swoich znajomych do mnie, aż do Wardęgi, wszystko, aby zdobyć rozgłos. Co potwierdził mi jeszcze jej były chłopak. Co prawda różnica jest niewielka, bo
Aha, namieszała. Aha, czyli już powoli się wycofujemy. Czyli nie miała 14 lat. O. I to jest właśnie kurwa najgorsze, nie? To jest najgorsze, że ludzie, żeby mieć jak najlepszy clickbait i jak najwięcej wyświetleń, jak najbardziej kurwa skonsternować i wpierdolić w szok wszystkich dookoła, powiedzą wszystko, co w danej chwili jest dobre, żeby powiedzieć, nie? Wiecie, to jest na zasadzie, ja jutro kurwa nagrywam film, że nie wiem, że Sandra rucha dzieci. A potem się okazuje, że nie rucha dzieci, ale no hype, który ja zgarnąłem i reputację, którą jej zniszczyłem, już jest, no już jest to nieodwracalne, nie? Ogólnie przez 4 dni było mówione, że Leksiu wysyła do 14-latek,
Jano przesyła 4 zł i 88 groszy.
że rucha kogoś w gardło chrapiące, czy coś takiego.
Dawaj konfę MMA VIP.
Usunął odcinek? Ale który odcinek? Ten poprzedni? Kurwa, człowieku, wypierdalaj stąd z tym MMA VIP. A faktycznie, bo to było po tym filmie. Tak? Dobrze mówię? Tak. Aha. Aha, czyli <laughs> skasuję odcinek, problemu nie ma, tak?
Dziewczyna podczas wiadomości z Leksiem miała 15 lat od może kilku tygodni, ale mój film dotarł do reszty pokrzywdzonych dziewczyn.
Ja się przymierzę rzeczywiście do zrobienia zdjęcia. Tylko, kurwa, czemu ja mam znowu, kurwa, wierzyć, że to, czego nie widzimy, to jest to, o czym myślę, albo to, co chcemy, żeby ktoś pomyślał, że tam jest, jeśli, kurwa, jeśli w podstawowych, kurwa, kwestiach ten Konopski, kurwa, w chuja poleciał. Bo jest duża różnica przede wszystkim względem prawa, czy ktoś ma 14, a 15. Wszystkie czaty i screeny mam potwierdzone nagraniami ekranu z przejściem na jego oficjalne konto. Z tym, że dlaczego my mamy wierzyć Konopskiemu, kurwa, jak w ostatnim odcinku poleciał w chuja? No właśnie, moim zdaniem stracił całą wiarygodność, nie? Najpierw robi wywód, że ktoś chciał ruchać, kurwa, 14-latki, potem się okazało, że nawet 14 lat nie miała. Wiecie co, no to jest duży problem, nie? Bo tak jak ja byłem, kurwa, w szczerym szoku, bo no nie podejrzewałem, że ktoś może aż tak się wystawić i mówić rzeczy, które nie są prawdą, na taką skalę, żeby tylko łatwy clickbait dostać. Nie wiem, no jest to dziwne, no.
Wow, stracił, bo miała 15 od dwóch miechów. Wiesz, to, że to jest moralnie nieakceptowane, to jest jedno, ale kurwa, nie możesz kogoś pomawiać. Leksiu pisał i do mnie, dawniej trochę, bo w lipcu, ale też pełno obrzydliwych tekstów. Ponadto, gdy ja udostępniałem jakieś fragmenty tych rozmów tutaj na swoim IG, jakimś cudem się o tym dowiedział, to sam napisał do mnie, tłumacząc się tym, że myślał, że mam taki vibe, dlatego się tak zachował, także XD. No ale no to Picor didn't happen, nie? A do mnie kurwa papież pisał w 1930 kurwa trzecim roku, czy za 6 lat kurwa wjeżdżamy na Czechosłowację. Wiesz, o co chodzi, nie?
Ze znanymi raperami.
Ja jestem pany w chuj. Ja tylko będę do tego zdolny, to ci wyślę, mordo.
A co, to White mu kurwa głosówki wysłał?
Pany w chuj. Ja tylko będę do tego zdolny, to ci wyślę, mordo. Ogólnie jest zajebiście.
Doczekaliśmy się jeszcze jego wyjaśnień, które później skomentuję. Nie okazało się, że zrobiła to wszystko dla fejmu, bo potwierdził mi to jej były chłopak. Rozmawiałem z nim nawet przez pół godziny.
Chciała takiej łatwiejszej drogi do sławy, lubi kłamać, znamy ją na wylot, że tak powiem. Zawsze próbuje powiedzieć coś innego i
Tak szczerze, kiedyś takie osoby jak kurwa, jak ci wszyscy, to siedzieli na tych, jak się nazywały te grupki kurwa, te takie facebookowe. Kurwa, jaki to był cringe totalny. Jak to się nazywało? To one miało zawsze taką kurwa, tą samą nazwę. O, jakiś kurwa Polish skład, coś takiego. Ja pierdolę, matko święta. O cię chuj. Mnie zawsze dodawali, bo te grupy zlatywały w ciągu tygodnia i oni potem znowu wszystkich kurwa dodawali. Zawsze lądowałem na tej grupie, miałem cały wall zapierdolony tym. O! No taki typowy Polish skład to jest, no. Dobra, dziewczyna zajebała farmazona, ale ty też zajebałaś farmazona na pół internetu, nie?
15, 14, 15, 16 czy 17 lat. Jakie to ma znaczenie w obliczu tych wszystkich obleśnych materiałów, które spłynęły do mnie po moim pierwszym filmie?
No, że coś jest kurwa obleśne, a coś jest nielegalne, no. No takie ma znaczenie. No i go pedofilem nazwał w sumie, no to tak, bo to ma delikatne ma znaczenie.
Mandzio, który zajmował się podobną sprawą dotyczącą moderatora Evrona, sugerował, żebym zebrał jak najwięcej kontaktów i materiałów od innych pokrzywdzonych dziewczyn, które zgłosiły się po moim filmie. Kontakt przez Instagrama złapała tym razem inna 15-letnia dziewczyna, która po prostu odpowiedziała mu na jakąś relację. Więcej fot poproszę. Czego? Psów? Ciebie, jakichś normalnych, bo nie było widać, jak wyglądasz. If you booty fat, you know where I'm at. Dziewczyna wysłała mi jeszcze potwierdzenie tej konwersacji, wchodząc na oficjalny profil Leksia, i tutaj może jeszcze nie było aż tak źle, chociaż proszenie 15-latki o zdjęcia plus Sam fakt kontaktu z tą dziewczyną przez Instagrama, a nie Tindera, jest zastanawiający.
No jest obrzydliwe, no.
Byłoby to nie fair, jakbym nie wspomniał o tym filmie, ale dwie albo trzy dziewczyny zgłosiły się do mnie, że Leksiu prosił o jakiś dowód i potwierdzenie swojego wieku. Jednak no niestety nie zawsze to sprawdza. A niedługo odbędzie się Team X Camp, czyli obóz, gdzie rodzice mogą puścić swoje dzieci na tydzień ferii z członkami Teamu X. A to wszystko za jedynie 2000 zł. Obóz jest dla przedziału 9-18 lat, tak jak zresztą członków teamu raczej no, nie miałbym się o co martwić, to jako rodzic czułbym raczej lekki niepokój, puszczając swoje dziecko na obóz, gdzie jest Leksiu, który
Ale tak szczerze jest informacją publiczną, że Leksiu nie pojedzie na ten obóz. Ja zresztą wrzuciłem dla Beki dzisiaj takiego screena. W sumie to było chyba nawet w środku nocy, nie wiem, o której to było, zaraz wam powiem. To było 15 godzin temu, która jest godzina? 19. No to ogólnie takie, ja to ogólnie na necie znalazłem i ten. Szanowni Państwo, w związku z sytuacją, która niedawno miała miejsce w kontekście jednego z twórców Spotlight, Krzysztofa Leksiu Lekstana, Spotlight Agency informuje, że decyzją zarządu firmy jego udział w obozach Team X został wykluczony. Więc po co mówić o kampie, na który w sumie nie jedzie? A to chyba nawet już wczoraj latało gdzieś po necie.
po prostu obleśne. On tam praktycznie tutaj prawnie no, nie ma się do czego przyczepić, a to
Czekaj, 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 bo to może być dobre. No to musiałbym ocenić samemu, ja też jestem ulany, chuj z tym, ale wiesz, dziewczyna nie wypada. W mojej książce wypada, serio, lubię większe baby, jakbyś zobaczyła laski, z którymi byłem, pokaż się.
co tam wypisywał, było po prostu obleśne.
Halko.
On tam
No to nie było nic obleśnego. Nigdy nie oglądałem tego filmu, to resztę też bym obejrzała. A tak TBH to na pierwsze spotkanie chyba wolałabym się zobaczyć może na jakieś jedzonko, do Maka lub do kina, I don't know. To żart, że niby Netflix i chill. No zrozumiałem żart, ale nie wiedziałem, czy to na poważnie było, czy nie. Nie wiem, jak masz do tego podejście, but I'm down for whatever.
praktycznie po chwili pisania z jakąś dziewczyną od razu proponował tak zwany Netflix and chill. Wysyłał do dziewczyn obrzydliwe wiadomości, no i często jakieś
Jak się odwiedzisz, to nauczę cię na fujarce. Taki lekko niesmaczny żarcik. No niesmaczny, ale no cóż. <laughs> O, na fujarce tutaj dziewczyny. Kurwa ty! A tak szczerze, kopalnia cringe'u to chyba są te wiadomości na Tinderze, nie? Ja tam czasami piąte przez dziesiąte ktoś wrzuci na tym, ktoś wrzuci na Twittera albo na Facebooka jakąś rozmowę z jakimś podrywaczem na Tinderze i tam to jest kurwa kopalnia cringe'u. O. Będziemy cię tak wyruchał, zaruchał mordę, że nie wiedziałabyś, w jakim tysiącleciu się obudziłaś. Dobra, kurwa.
mordę, że nie wiedziałabyś, w jakim tysiącleciu się obudziłaś. Wiadomości są coraz bardziej graficzne i obrzydliwe, więc już sobie je odpuścimy.
Znaczy ja wam powiem jedną rzecz, bo jest coś takiego, że Kurwa, pewnie są ludzie na tym świecie, którzy chcieliby dostać wiadomość, bo nie wiem, bo mają jakiś kurwa taki fetysz, czy czują się dobrze w takiej konwersacji, że ktoś ci mówi, ale cię będę ruchał w mordę, a ona mu odpisze oh daddy i kurwa, no nie wiem, bo różni są ludzie, nie? Tylko że moim zdaniem nie powinno się pisać, ale bym cię ruchał w mordę, że nie wiesz, w którym tysiącleciu się obudzisz, jeśli nie wiesz, że ta osoba czuje się komfortowo podczas tej konwersacji, nie? No ale czajcie, o co chodzi, nie? Bo na pewno są jacyś ludzie, co ich to nie przeraża, bo kurwa sami prowadzą takie konwersacje, no bo nie wiem, czują kurwa się jakoś w porządku, nie? Tylko że jak piszesz do losowej laski, z którą w sumie <laughs> nie wiesz, to to jest za bardzo, ale bym cię wyruchał w mordę i nie wiedziałabyś, w jakim tysiącleciu się obudzisz, no to kurwa trochę creepy to jest. Na pewno to jest creepy. Ja pierdolę. Ja tak ze znajomymi piszę, no ja nie mówię, że wszyscy, nie? No na pewno są jakieś osoby, które kurwa, no nie wiem, lubią jakiś taki trash talk poprowadzić. Więc no, są ludzie, którzy kurwa chodzą na nasze łapa, kupują ocenianie żołnierza za 200 żetonów i chcą, żeby ich laska kurwa poniżała, nie? No są tacy ludzie. Więc no, tylko zawsze to powinno się dziać za obopólną zgodą. Jak co robi?
Też inna dziewczyna.
Boże, co oni robią w tym domu X mać?
Co oni tam robią?
Co kuźwa trzeba mieć w głowie, żeby po pierwsze wysyłać tego typu filmiki, a po drugie przypominam, że to jest osoba publiczna, więc serio to nie
Ale co, walił konia, pokazywał dupę? No kurwa, no... Ja rozumiem, że monetyzacja, wszystko fajnie, ale kurwa chciałbym zrozumieć kontekst, bo on na tym filmie co, piwo pił? Czy wsadzał sobie palca do dupy? Wrzuciliście na Discord, kurwa, te nagrania? Co strefa braku godności? Zobaczmy. O kurwa. Uuu, jajajaj. Oj, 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 oj. <laughs> O nie. Rzeczywiście, kurwa, jest tu jakiś kutas. Kurwa, dużo tam nie widać, ale... Oj, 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 nie, no kurwa, no tak nie wolno. Okej. To zdjęcie z neta? Kurwa, i teraz jest pytanie, czy to jest prawdziwe zdjęcie. To no...
Discord padł? <laughs> Kurwa, wy z Bereźnicy chcieliście kurwa maczugę Leksia zobaczyć. Właśnie to jest fake? Okej, dobra, no to chyba fake to jest jednak.
Traktuje kobiety i każda jest tą jedyną do czasu, jak pójdzie z nim do łóżka. Koleś do manipulowania dziewczyn używa oczywiście
A dobra, a takie pytanie, czy Leksio kurwa kogoś wyruchał koniec końców? Czy on jest takim kurwa walikoniem internetowym?
swojej popularności w internecie i myślę, że to jest coś, co powinno się zwalczyć. Dużo dziewczyn do mnie napisało, które miało jakieś traumatyczne przeżycia z influencerami w przeszłości i myślę, że tego w polskim
Co tu pisze? Ja mam ogromną nadzieję, że twój film natnie inne dziewczyny, które wykorzystali influencerzy, jeżeli to się a to był już ten screen.
które miało jakieś traumatyczne przeżycia z influencerami w przeszłości i myślę, że tego w polskim internecie jest kilkukrotnie razy więcej.
Dobra, ogólnie opinia, tak na szybko, kurwa, no. Niedobrze, że Konopski, kurwa, tam w poprzednim filmie mówił coś o ruchaniu, kurwa, 14-latek. Bardzo niedobrze, bo to jest taka, kurwa, swoista podpórka do tego, żeby zamiast skupić się na tym, kurwa, co zostało opisane i kiedy to zostało opisane, to będzie, no ale kurwa mówił o 14-latce, a miała 15 lat. Owszem, nie jest to względem prawa takie same, ale ja już wczoraj mówiłem, to czy laska ma 14, 15, kurwa 16 lat, jeśli ty masz kurwa 25. Ja to wczoraj próbowałem ludziom wytłumaczyć, nie? Że trochę w innym kurwa momencie życiowym jesteś. I to dla mnie jest to o tyle dziwne, że czym ty chcesz kurwa z 15-latką pisać, mając 25 lat? Wiesz, ty się zastanawiasz, nie wiem kurwa, czy chcę kupić mieszkanie, a ona się zastanawia kurwa, czy mama jej jutro da 5 złotych kurwa kieszonkowego, nie? Więc no. No kurwa, niedobrze Leksiu zrobił, niedobrze. Niedobrze, niedobrze, bardzo niedobrze. Dobrze. Ale kurwa no. No nie wiem, jest kurwa straszną stuleją ten człowiek, nie? Ale ja też w sumie jestem stuleją. Tylko ja robię simpu simpu. <laughs> Jak na TikToku widzę jakąś dorodną dwudziestkę, kurwa. Tak szczerze mi się młodsze dziewczyny nie podobają. Jak byłem młodszy, to pewnie mi się podobały. Znaczy, <laughs> kurwa, nie, jak miałem 24, to mi się trzynastki nie podobały, nie? <laughs> Żeby nie było, bardziej jak, nie wiem, może jak miałem 16, to może mi się piętnastki podobały, nie? <laughs> Żeby kurwa nie było. A dobra.